Na trzy dni dla wszystkich, którzy decydują się przyjechać do Krynicy, przygotowaliśmy prawie trzydzieści propozycji biegowych i jedną rowerową. Najwięcej emocji wzbudzać będą biegi deptaka dla dzieci. Rodzice reagują wtedy najbardziej spontanicznie, najbardziej żywiołowo. Pozostałe biegi na deptaku krynickim, biegi kobiet, biegi przebierańców, biegi na dystansach od kilometra do czterech kilometrów. One wszystkie organizowane są w takiej konwencji, żeby bardziej się bawić bieganiem niż rywalizować. Dla wszystkich tych, którzy przyjeżdżają do Krynicy dlatego, żeby przełamać pewne granice, żeby udowodnić sobie i innym, że mogą więcej, lepiej, szybciej. Mamy i bieg na sto kilometrów, i konkurencję składającą się z ośmiu biegów w ciągu trzech dni na dystansie stu czterdziestu kilometrów. Mamy sześćdziesiąt kilometrów, mamy wreszcie tradycyjny maraton. Tych propozycji jest bardzo wiele. Jestem przekonany, że każdy, kto przyjedzie, będzie mógł znaleźć tam coś ciekawego.